Słuchasz właśnie podcastu Osiągnij sukces jak Jezus. Fajnie, że jesteś. W tej audycji przyglądam się słowom i działaniom Jezusa z Nazaretu, które sprawiły, że mimo upływu 2000 lat od jego działalności nadal wiesz, o kogo chodzi. Co sprawiło, że Jezus odniósł taki sukces? Temu właśnie się przyglądam. Niezależnie od twojego światopoglądu, jeśli chcesz być w czymś lepszy niż jesteś obecnie, ten podcast jest dla ciebie. Ewangelia według Mateusza, rozdział 18, wersety od 21 do 22. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam wybaczać mojemu bratu, jeśli zgrzeszy przeciwko mnie? Czy aż do 7 razy? Jezus odpowiedział: Mówię ci, nie aż do 7 razy, lecz do 70 razy 7. Na przełomie er padło ciekawe pytanie z jeszcze ciekawszą odpowiedzią. Piotrek, prawa ręka i kumpel Jezusa, zapytał swojego mistrza o kwestię wybaczania. Myślę, że Piotrek długo już obserwował Jezusa i słuchał jego nauczań. Przebaczenie było ważną częścią podstawy programowej jego nauczyciela. Piotrek, chcąc zdobyć plusa za aktywność, zapytał, ile razy należy wybaczać, jeśli druga osoba zrobi nam coś niemiłego. Sprytnie zasugerował, żeby robić to aż do 7 razy. Jest wiele rzeczy, które mi osobiście ciężko byłoby przebaczyć nawet ze 3 razy, więc ten uczeń Jezusa ewidentnie zaszalał, proponując ponad 2 razy większą ilość. Nauczyciel odpowiedział, że 7 razy to błędna odpowiedź. W zależności od tłumaczenia Jezus mówi, żeby wybaczać 11 albo 70 razy więcej niż to, co już i tak odważnie zasugerował Piotrek. 77 albo 490 razy. Ta konkretna liczba moim zdaniem i tak nie ma znaczenia. Przychylam się do interpretacji, że Jezus nie miał na myśli, aby skrupulatnie notować każde przebaczone zranienie z podziałem na osoby, a jak pęknie wyznaczony limit, to mocno rzucić tym notesem w twarz winowajcy. Nie, tak wysoka liczba sugeruje, żeby nie liczyć i po prostu zawsze wybaczyć. Zawsze. Wow, to mega trudne. Jezus co chwila zachęcał swoich słuchaczy do podejmowania wyzwań, ale nie robił tego z nudów. Te trudne rzeczy, chociaż w krótkim terminie nieatrakcyjne, to na dłuższą metę są bardzo korzystne. Dokładnie tak się sprawy mają z przebaczeniem. Pozornie wydaje się, że większość albo nawet całą śmietankę tego czynu spija ta osoba, której odpuszczamy, mimo że coś mniej lub bardziej przeskrobała. Uważam, że to nie najlepsze podejście. Przebaczenie jest dobre i zdrowe przede wszystkim dla ciebie. Jeśli nie czujesz, że ten temat w ogóle jest ci potrzebny, to pozwól, że zapoznam cię z pewną szeroką definicją przebaczenia.
Otóż zdolność wybaczania obrazuje, jak radzisz sobie, gdy słyszysz nie. Jak ci idzie, gdy sprawy nie idą jak chciałeś. Chcesz być kochany i akceptowany, ale nie otrzymujesz takiej bezwarunkowej miłości. Chcesz usłyszeć prawdę, ale ktoś jej nie mówi i okłamuje cię. Chcesz, żeby ktoś był ci wierny, ale ta osoba nie jest i cię zdradza. Esencją wybaczenia jest odporność na chwilę, gdy relacje z ludźmi nie układają się po twojej myśli. A to dotyczy każdego. Brak przebaczenia rodzi niechęć albo nawet nienawiść. A nienawidzić kogoś to jak pić truciznę, licząc na to, że zaszkodzi komuś innemu. Głupota, podobnie zemsta, to bardzo emocjonalna i chętnie uwieczniana w filmach potrzeba człowieka, żeby odpłacić złem za zło. Jeśli się uda odwzajemnić krzywdę, to następuje chwila euforii, ale prędzej czy później problem powraca ze zwielokrotnioną siłą. Nie warto. Jest inna, lepsza droga. Dać sobie prezent i wybaczyć. To się opłaci. Może ta wizja wielkiej hojności w przebaczaniu, którą promuje Jezus, choć trochę cię przekonuje, ale codzienność nie jest kolorowa. Gdy chcemy przekuć teorię w praktykę, to często idzie nam to gładko jak zmiana biegów bez sprzęgła. To trudne, niesprawiedliwe, frajerskie, głupie, żeby wybaczyć. Sprawę może dodatkowo utrudniać niewłaściwa definicja przebaczenia. Przebaczyć nie znaczy zupełnie zapomnieć i nie wyciągnąć lekcji. Przebaczyć nie znaczy nie zgłaszać przestępstw na policję. Przebaczenie nie sprawi, że nasze negatywne emocje znikną szybko jak darmowa czekolada w zasięgu moich rąk. To często proces. Przebaczenie to twoja decyzja i według Jezusa ta decyzja za każdym razem będzie dobra. Czy aby na pewno? Czy czasem jedynym zyskiem, jakie niesie za sobą wybaczenie, nie jest możliwość nazwania się mięczakiem albo ciepłymi kluchami? No max, aprobata Jezusa. Dobrą i obiektywną metodą sprawdzenia podobnych rozterek są badania naukowe. Szczególnie w naukach ścisłych. Osobiście jestem czasem z różnych powodów sceptyczny co do badań odnośnie ludzi, np. psychologicznych, niemniej jednak są na pewno bardziej bezstronne niż opinia pojedynczej osoby. Więc przyjrzyjmy się temu. Dr Frederick Luskin z Uniwersytetu Stanforda w 2003 roku kierował naukowym projektem zajmującym się właśnie kwestią wybaczania. W jednym z badań sprawdzono, jak na grupę studentów wpłynie uczestnictwo w szkoleniu, które miało na celu podrasować umiejętność przebaczania. Wyniki pokazują, że po intencjonalnym zmierzeniu się z bolesną przeszłością studenci często czuli się znacznie mniej zranieni i byli bardziej skłonni do wybaczenia osobie, która ich skrzywdziła. Ponadto naukowo stwierdzono, że jeśli ktoś nauczy się przebaczać, ma to pozytywny wpływ na ciało i umysł tej osoby, a także zmniejsza się ryzyko wybuchów złości.
Inne badanie doktora Luskina, tym razem nie tylko na studentach, pokazało, że zdolność przebaczania innym zmniejsza stres i poprawia ogólne zdrowie człowieka. Trzeci wart przywołania przykład badań tego naukowca miał formę pomocy dla rodzin, których członkowie zginęli podczas krwawych politycznych konfliktów w Irlandii Północnej. Co bardzo smutne, powodem takich morderstw była najczęściej wyłącznie odmienna przynależność religijna bądź światopoglądowa ofiary i zamachowca. Z tego powodu nawet całe lata po śmierci swoich dzieci rodzice nadal odczuwali ogromny ból i złość, które nierzadko nie zostały wyleczone przez czas. Gdy jednak zachęcono ich do przebaczania, średni poziom odczuwanego bólu spadł z 8,5 do 3,5 w 10-punktowej skali. Ogromna różnica po odkryciu prostego faktu. Warto przebaczać. Po dłuższym czasie powtórnie przebadano tych rodziców. Odkryto, że mniej depresyjnych myśli i zwiększony optymizm nie okazały się krótkotrwałe, ale zostały z tymi pokrzywdzonymi ludźmi na dłużej. Badania wśród innych grup, np. oszukanych partnerów biznesowych, również pokazują redukcję odczuwanego stopnia dyskomfortu nawet o 70%. Dr Luskin uważa, że zdolność przebaczania wymaga praktyki, ale każdy może się tego nauczyć. Ten naukowiec podkreśla, że ból i rozczarowanie są nieuniknione, ale nie muszą nas kontrolować. Podsumowując wyniki publikacji naukowych w tym temacie, można stwierdzić, że uzyskanie umiejętności wybaczania jest wykonalne i wiąże się z licznymi korzyściami. Zwiększa się pewność siebie, optymizm, współczucie, a maleje natomiast złość, ból, stres, ciśnienie krwi i ryzyko chorób krążenia. Wygląda na to, że Jezus chciał jak najlepiej dla Piotrka, więc wysoko podbił jego sugestię przebaczania tylko 7 razy. Bez tego jego uczeń nie mógłby w pełni doświadczyć, jak dobre dla naszego ciała, umysłu i relacji może być wybaczenie. Kilka lat temu na spływie kajakowym pewien mądry człowiek poprosił uczestników, żeby każdy znalazł kamień. Miał on symbolizować doznaną kiedyś krzywdę. Zachęcono nas, żebyśmy przebaczyli osobie, która nas zraniła, a symbolem tej decyzji miało być wyrzucenie kamienia gdzieś daleko. Dawno temu w szkole ktoś mi mocno dopiekł. Takie odrzucenie przez rówieśników dla małego chłopca miało druzgocący efekt. Zamknęło mnie to w sobie na długi czas. Nigdy do tamtej pory nie wybaczyłem, więc wyrzuciłem ten kamień jak najmocniej od siebie. Wybaczyłem i dobrze mi z tym było.
Mówię ci to, bo chcę ci mądrze doradzić. Wyrzuć z siebie ten kamień nieprzebaczenia. To może być mały kamyczek albo wielki głaz. To mogło stać się dzisiaj albo 20 lat temu. Ktoś cię zranił, zawiódł, wykorzystał albo po prostu po raz enty zrobił coś, czego nie lubisz. Może nosi to samo nazwisko i mieszkacie pod jednym dachem, a może to zupełnie obca osoba. To mogła być sfera uczuć, pieniędzy, seksualności albo każda inna. Wybacz tej osobie. Wyrzuć ten kamień. Przebacz, jak zaleca Jezus, a dobrze zrobisz. Co jeśli ten kamień jest zbyt duży albo jest ich tyle, że cię to przytłacza? Kluczem może być pomoc innej osoby. Powiedz o tym komuś zaufanemu. Rozważ na poważnie rozmowę o tym ze specjalistą, na przykład psychologiem. Alternatywą jest przeczytanie jakiejś książki albo praktycznego artykułu na ten temat. Na przykład wspomniany już dr Luskin proponuje 9-krokową metodę, która stanowi pomocne narzędzie na drodze do wybaczenia. Nie korzystałem, ale wygląda to fajnie. Łatwo znajdziesz te 9 kroków w internecie. Mi w przebaczeniu najbardziej pomógł jednak Jezus i to Jego najmocniej polecam. Po odpowiedzeniu Piotrkowi rozwija on swoją wypowiedź w tym temacie, opowiadając historię o pewnym dłużniku w tarapatach, któremu ostatecznie te długi umorzono, a było to niemało, bo równowartość około 6 miliardów złotych. Mimo tego bohater historii jest niechętny, aby odroczyć termin windykacji innego, znacznie mniejszego długu na jakieś 10 tysięcy złotych, gdzie to on jest wierzycielem. Jak to się skończy? Zapraszam do lektury. Ewangelia według Mateusza, rozdział 18, wersety od 23 do 35. Głównym przesłaniem jest tutaj, że Bóg jest w stanie przebaczyć człowiekowi wiele błędów, właściwie wszystkie. Jeśli to sobie uświadomimy i poprosimy Go o przebaczenie, odpuszczenie innym ich win będzie dużo łatwiejsze. Droga do pełnego uleczenia to może być proces, ale zachęcam Cię, zrób pierwszy krok już dzisiaj. A co jeśli nie masz żadnych kamieni do wyrzucenia, żadnych win do przebaczenia, nawet najmniejszych? Cóż, możesz dla wprawy wybaczyć mi, że zmarnowałeś trochę czasu na wysłuchanie tego podcastu. Wierzę jednak, że ta wiedza na pewno przyda się na innym etapie życia. Jeśli chcesz odnieść sukces jak Jezus, to wybaczaj. Nie raz, nie trzy razy, nie siedem, ale za każdym razem. Wyrzucenie tego kamienia z siebie może być trudne, ale będzie prawdziwie uwalniające. Zrób to, a kciuk w górę od Jezusa gwarantowany.
Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu Odnieś sukces jak Jezus. Jeśli usłyszałeś tutaj coś mądrego, to na pewno był Jezus, resztę dodałem ja. Jeśli masz jakieś pomysły, jak ulepszyć ten podcast, to zostaw mi proszę komentarz lub ocenę gdziekolwiek tego słuchasz. Będę bardzo wdzięczny za Twoją opinię i udostępnienia. A jeśli szukasz w życiu czegoś więcej i chciałbyś poznać, jakie jest prawdziwe przesłanie słów i działań Jezusa, to zapraszam na stronę szukającboga.pl. To by było na tyle. Pamiętaj o stosowaniu wiedzy w praktyce i miej dzisiaj dobry dzień.